Dzień dobry moi drodzy, z tej strony mówi do was Eonowy i chciałbym was bardzo ciepło powitać w kolejnym, tak w kolejnym, brawo dla ciebie, w specjalnym odcinku z okazji 200 subskrypcji tutaj na kanale. Tak jak mówiłem w którymś tam odcinku z Minecrafta, że zbliża się 200 subskrypcji i sobie zrobimy specjala, tak, takiego specjala podobnego do tego, jaki to był na rozpoczęcie roku szkolnego, tam kiedyś tam, już nie pamiętam kiedy, chyba 2 lata temu jakoś. Dobra, w każdym razie, że coś takiego podobnego sobie zrobimy, tak, i dzisiaj nastał ten czas. I słuchajcie, quiz jaki sobie zrobimy. W związku z tym to będzie państwa świata, tak, z tytułu, że jest 200 subskrypcji, to sobie stwierdziłem, że uchylę sobie trochę rąbka tajemnicy, jeśli chodzi o moją osobę, coś wam o sobie opowiem przy okazji. Tak, dlaczego akurat państwa świata? Tak, nie wiem, czy było to już kiedyś mówione, czy nie, ale w każdym razie na pewno będzie tutaj. Tak, to sprawa jest taka, że ja się od dziecka praktycznie interesowałem takimi rzeczami właśnie jak geografia, w mniejszym stopniu historia, geopolityka i tak dalej, ale takie rzeczy, takie klimaty zawsze mnie pociągały. Głównie właśnie geografia, zawsze mnie fascynowały państwa, inne kultury i tak dalej. Jak w ogóle ten świat wygląda, i że jest tyle państw, tyle różnorodnych właśnie kultur, ludzi i tak dalej. Wiecie, no dla mojego dziecięcego mózgu to było naprawdę mega fascynujące i coś z tego zostało mi do dzisiaj. I w związku z tym sobie postanowiłem, że na ten specjal zweryfikujemy sobie moją wiedzę geograficzną ze wszystkich państw świata. Tak. Stwierdziłem, że skoro tak się bardzo interesujesz innymi krajami, kulturami, to teraz sobie publicznie obnażysz się i wyjdzie na to, ile państw nie znasz. Będzie wstyd i po prostu biczowanie i możecie za każde nieodgadnięte państwo to możecie sobie w komentarzu taką emotkę bicza zostawić i to będzie takie, wiecie, symboliczne danie mi, no, <laughs> w tirę. Dobra, ale już może bez zbędnego przedłużania sobie polecimy z tym. Nie jestem do końca pewny, jak to działa, ale chyba to po prostu wpisuję i tutaj mi się te tabelki będą uzupełniały. To nie jest tak, że będę musiał, wiecie, o, <clears throat> klikać konkretne państewko. Dobra, ale już nie gadaj, tylko zaczynaj. Dobra, zaczynamy. Ile mamy? 12 minut. Okej, dolecimy po kolei. Kanada, USA, Meksyk. Dam dalej.
Gwatemala. Belize. Kuba. Bahamy. Haiti. Haiti. Dominika. No, bo to wskoczę prędzej. Dominikana. Dobra. Honduras. Ja sobie przez ulicę przybliżę. O, tak mi lepiej. Salwador. To jest Nicaragua. Costa Rica. Panama. Co tam jeszcze zostało? Jamajka. Zawsze mam największy problem z tymi małymi karaibskimi tutaj. Czekajcie. No ale pisz. Trinidad i Tobago. Co? Tryni. Dobra. <clears throat> Grenada. Antigua i Aha, już zaliczyło, dobra. Saint Lucia, Święta Łucja. Saint Kitts. O, dobra, już jest. O Jezus. Dobra, lecimy dalej. Kolumbia. Wenezuela. Gujana. Surinam. Francja. <laughs> Tak, bo to jest terytorium francuskie, jakby ktoś nie wiedział. Ekwador. Ale częścią Unii Europejskiej nie jest. <laughs> Taka ciekawostka od Eonowego. Peru. Brazylia. Boliwia. Argentyna. Chile. Paragwaj. Urugwaj. Dobra, i stąd to wszystko. Dania. Islandia. Co? Jezus, Islandia. Skończę tym, że nie zdążę. UK. Jezu. Wielka Brytania. Powinno UK już zaliczyć. Irlandia.
Portugalia, Hiszpania, Belgia, Luksemburg, Holandia. Co jest? Czekajcie. Aha. Luksemburg. G. G. No. Holandia. Na końcu będzie, że nie zdążę, bo nie umiem pisać. Niemcy. Polska. Czechy. Słowacja. Szwajcaria. Włochy. Włochy. <clears throat> Austria. O Jezus. Słowenia. Serbia. Chorwacja. Bośnia. Wszystkie tej byłej Jugosławii. Bośnia. Czarnogóra. Albania. Grecja. Naprawdę nie umiem pisać. Macedonia. No już dzięki, że nie trzeba pisać północna jeszcze. Kosowo. I... Czekajcie, czekajcie. A, jeszcze te, czekaj. Malta. Liechtenstein. <laughs> Liechtenstein. <clears throat> San Marino. Monaco. Andora. Węgry. Rumunia. Mołdawia. Bułgaria. Turcja. Cypr. Ukraina. Dobra. <laughs> Bez tematów politycznych. Białoruś. Litwa. Łotwa. Estonia. Finlandia. Szwecja. Norwegia. Gruzja. Azerbejdżan.
Armenia, chwilę, czekajcie, o. Ściągnę słuchawki, bo są niepotrzebne. Rosja, Kazachstan, te wszystkie stany, Uzbekistan, Kirgistan, Tadżykistan, Turkmenistan, <laughs> Afganistan i Pakistan. Tam. Iran, Irak, Syria, Liban, Izrael, Jordania, Arabia. Jest naprawdę Saudyjska. No, <laughs> Saudyjska. Pół dnia wpisywania. Kuwejt, Egipt, Libia, Tunezja, Algieria, Maroko. Dobra, Mauretania, Mali, Niger, Czad, Sudan, Sudan Południowy, Etiopia, Erytrea, Djibouti. Bym coś tam więcej wam komentował, tylko chcę jak najwięcej wpisać. Jezu, jak to się nazywało? Dobra, później Kenia, Uganda, Republika Środkowoafrykańska, Kamerun, Nigeria, Jezus, Togo, Benin, Ghana, Wybrzeże Kości Słoniowej, Burkina Faso, Liberia, Sierra Leone, Gwinea, Gabon, Gambia, Gwinea, Bissau, Senegal, Kongo, Kongo. O, dwa na raz zaliczyło, dobra. Jemen, Oman. O, Jezu, nie zdążę wszystkich. Dobra, RPA, Angola, Madagaskar, Angola. Dobra. Zróbmy te najbardziej takie, wiecie, znane, żeby nie było przypału. Japonia, Korea, Korea, Mocna, Mongolia. Jezu, żebym jeszcze pisać umiał, to by było dobrze. Ja pół czasu tracę na to. Indie, Australia, Indonezja, Birma. Czy Birma zaliczyło? Tajlandia. Ja wiem, że Birma się teraz inaczej nazywa, ale dobrze, że zaliczyło. Dla mnie to będzie była, jeśli będzie Birma, niestety. Nie nauczę się, za stary jestem, żeby się przedstawić teraz. Wietnam, Nowa Zelandia. <laughs> Koniec. I to nie jest to, że nie znałem, tylko po prostu nie starczyło mi czasu, żeby wpisać wszystkie. No ale tak przelecę i co bym na pewno nie pamiętał, co bym mógł, Bahrajn na pewno bym mógł zapomnieć, Barbados na pewno, Gwineę Równikową pamiętałem, ale to za długie, więc mi się nie chciało wpisywać. Komory mógłbym zapomnieć. Katar, Kambodża raczej nie. Południową chciałem wpisać, no ale już nie było czasu. Mauritius bym nie pamiętał. Nie mogłem sobie przypomnieć właśnie nazwy tego państwa, Namibia, coś tam. Republika Zielonego Przylądka. Bardziej prawdopodobne, żebym przeoczył po prostu. Chyba żebym miał dużo jeszcze czasu tam w zapasie, to może byśmy mogli. Watykan, <laughs> zapomniałem jednego państwa europejskiego. O, ale chociaż Amerykę Południową mamy całą.
Zambia, Zimbabwe. A Tajwan jest oddzielnie? Okej, a Tajwan jest na tej mapie oddzielnie, to nie wiedziałem. No ale jak widzicie, są państwa, które <laughs> zdecydowanie większość ludzi nie wiedziała. No dobra, moi drodzy, no. Więc to by było tyle ze specjalu. Co bym jeszcze chciał wam powiedzieć? Jeszcze raz podziękować, bardzo dziękuję za te 200 subskrypcji, naprawdę, naprawdę cieszą mnie. Mnie to cieszy, to taki naprawdę mój osobisty sukces, z którego się cieszę. No, chciałbym wam to lepiej zaprezentować, jak się cieszę, no ale nie mam za bardzo jak, no. Ale musicie mi uwierzyć na słowo, no naprawdę jestem wdzięczny. Naprawdę jestem wdzięczny, jak biję te 200 subskrypcji. Jeszcze wam wyślę podziękowanie na pewno na tym, na społeczności teraz. Specjalem wam tutaj, tym co nagrywam teraz, podziękuję. No jeszcze raz, jeszcze, jeszcze raz, po prostu z całego serca wam dziękuję. <laughs> Dziękuję, mam nadzieję, że dalej będziecie, że dalej moje filmiki będą was cieszyć, że będziecie je oglądać i zobaczymy, co przyniesie przyszłość, no. <laughs> Tak. No, to bym jeszcze tutaj chciał wam nadmienić, że <laughs> nie uczyłem, żeby nie było, nie uczyłem się tych państw, nie wiem, przed nagraniem tego odcinka, ja to leciałem na żywca po prostu. Bez żadnego przygotowania. <clears throat> No ale wiecie, jak się człowiek od dzieciaka tak naprawdę tym tematem interesuje, no to siłą rzeczy te 200 państw to się nauczy na pamięć. No i nie to tylko, że wiecie, że na pamięć, że jest takie państwo, nie mam zielonego pojęcia, gdzie to leży, co to jest i tak dalej, z czym to się je. No nie no, o każdym mniej więcej coś tam mniej więcej wiem. No najmniej chyba o tych afrykańskich, no bo to jednak wiecie, no. <laughs> One nie mają właśnie takiej specyfiki kulturowej, no niestety. Wynika to z tego, że podział Afryki no nie jest taki, jaki być powinien. Ja w ogóle potępiam ten podział afrykański, jaki jest aktualnie, bo on jest według byłych granic kolonialnych europejskich. A w związku z tym żadna takie, a tak prawdziwe, wiecie, plemiona, kultury i tak dalej zostały nieraz albo porozdzielane, albo plemiona, z którymi się, wiecie, plemiona, które się nienawidzą, są teraz w jednym państwie, a te, które się lubiły, są w dwóch różnych państwach, przez to kontakty zanikają i tak naprawdę tak Nie ma specyfiki kulturalnej takiej w Afryce. Nie mówię, że Afryka nie ma kultury i tak dalej, bo jako kontynent to ma bardzo piękną kulturę i w ogóle. No ale jako oddzielne te państwa, no to no ciężko. No jedyne co, no to kultura Egiptu, Maroka jest, Etiopii na pewno, no Madagaskar, no bo Madagaskar no to wyspa, to siłą rzeczy było tak jak jest, to jest. RPA. No i z grubsza to tyle, no. <clears throat> No dobra, ale sorry, wiatr mi zawiał. <laughs> Dobra, no ale to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeszcze raz wam serdecznie dziękuję. Więc co, trzymajcie się do następnego filmiku. Do następnego specjala. Zobaczymy, kiedy to będzie. I co? Na razie.